Witam serdecznie. Krótki filmik, który będzie odpowiedzią na dwa pytania kolegów. Jedno z pytań dotyczyło tego, jaka tym była temperatura na wyjściu z kotła, z pompy ciepła, w, czyli tutaj, w momencie, kiedy było na zewnątrz minus szesnaście stopni. Niestety nie sprawdziłem tego w te dwa dni, kiedy było tak zimno, natomiast możemy, nie ma tego w historii, ale możemy to sprawdzić w inny sposób. Wejdziemy sobie w krzywą kompensacji. Żeby to zrobić, musimy wyłączyć piec, wejść w ustawienia instalatora, potwierdzić, że możemy zepsuć pompę i tutaj wejdziemy w ustawienia działania, w grzanie i tutaj jest opcja krzywa kompensacji, z której ja korzystam. I tutaj po krzywej kompensacji łatwo możemy wywnioskować, że u mnie przy nastawie minus piętnaście stopni temperatura już będzie stała i będzie wynosiła pięćdziesiąt stopni Celsjusza na wyjściu, czyli od piętnastu, minus piętnastu w dół temperatura będzie stała na wyjściu pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Ta temperatura trzydzieści pięć to jest w momencie, kiedy na zewnątrz jest piętnaście stopni, to jest trzydzieści pięć, natomiast całą tą krzywą kompensację tutaj już sobie pompa sama reguluje w zależności od tego, jaka temperatura jest na zewnątrz. Myślę, że to jest pierwsza odpowiedź dla kolegi. Myślę, że to jest dość jasne. I teraz, i teraz wyjdziemy sobie. Drugie pytanie było o ilości cykli włączenia, wyłączenia sprężarki i czas pracy. Żeby to zobaczyć, musimy włączyć kocioł, kocioł albo pompę ciepła i wejdziemy tutaj w y, sprawdzenie systemu. Trudno przerzucić się y, nazwą, jak się, jeżeli używałem wcześniej przez naście lat kotła na olej, to w tej chwili trudno prze, przerzucić się na nazwę pompa ciepła. Tu wchodzimy w sprężarkę i tutaj jest ilość włączeń, wyłączeń to jest tysiąc pięćset pięćdziesiąt siedem, całkowity czas działania dwa tysiące pięćset jeden godzin. Więc to jest chyba odpowiedź na drugie pytanie kolegi. Możemy jeszcze z ciekawości zobaczyć sobie tutaj yy, pobór energii. Ostatnie dwa dni było po minus sześć, minus siedem stopni na zewnątrz. Myślę, że to wszystkich najbardziej interesuje.
Historia poboru energii i tu wejdziemy w jeden tydzień. Jeden tydzień, no to tutaj te dwa dni wcześniej właśnie było minus sześć, minus siedem stopni, czterdzieści trzy, czterdzieści cztery. Całkowity, czyli to jest C O i ciepła woda użytkowa. Ktoś pytał kiedyś o C O P, możemy sprawdzić. Dla tych dwóch dni, no C O P jest tutaj. To jest dwa i pół i dwa i pół. Pozdrawiam serdecznie. Więcej pytań będę się starał y, odpowiadać na bieżąco. I zapraszam do subskrybowania.